Siema. Łapska, może jakiś update? No dobra. Niech będzie, że update. To zrobimy update mm, akwarium na podłożu Tropika aktywnym. Wersja druga. Chwila. Wybaczcie, film na pies to jebał. Mm, bez mikrofonów, bez takich ceregieli. Mamy piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. A właśnie zamordowałem Tropika. pięćdziesiąt litrów. Zalałem Tropika gdzieś w połowie listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I jako że kiedyś tam i w Anglii, i tutaj w Polsce miałem bardzo dobre y, wspomnienia, bardzo dobre doświadczenia z podłożem aktywnym Tropica Soil. Tak zakupiłem kolejny worek. To ja tam bagatela sto osiemdziesiąt złotych. <laughs> um, Na aukcji Allegro, czy też tam witrynie sprzedażowej widziałem moją Tropikę, czyli tą pierwszą wersję. Kupiłem. Z pudełka wyskoczyła mi jak królik z kapelusza. Wersja druga, nowa szata graficzna. Przeżegnałem się nogą, najpierw jedną, potem drugą. Sobie myślę, oby to była tylko szata graficzna. No już po wsypaniu tego podłoża do akwarium już widziałem, że to nie tylko szata się zmieniła. Po zalaniu już byłem nawet całkiem pewny, że to nie tylko szata się zmieniła. Po robieniu testów pierwszych, tak po miesiącu, to już też widziałem, że nie tylko szata się zmieniła. E, no i co tu przedłużać? Słuchajcie, Tropica Soil, moim zdaniem podłoże aktywne po roku prób heroicznych, e, moim zdaniem nie nadaje się do niczego. Nie zliczę prób zaciemnień. Zaciemnień to było ze cztery pięć i to na tydzień, dwa, jedno to nawet było raz na trzy miesiące. Znaczy jak zgasiłem, to odpaliłem po trzech miesiącach. E, rośliny były koloru słomkowego po tym czasie. E, nie zliczę prób mm, idących w limitowanie nawożenia, nie zliczę prób idących w nasycenie podłoża nawozami. Co ja bym tutaj nie zrobił, Nie to, że nie rosło. Natomiast glonizna, zielenice, zielenice, zielenice i jeszcze trochę zielenic. O dziwo nie pojawiła mi się w tym akwarium sinica, o ile dobrze pamiętam. Krasnorosty miały swój epizod, ale poprosiłem je, żeby przestały i przestały. No i co, no jakiś wniosek by z tego wysunąć. Hmm. Podłoże po czasie zaczęło się bardzo zachowywać podobnie do swojej pierwszej wersji, czyli zaczęło e, kumulować fosfor oraz azot. Tak jak każdy praktycznie e, normalny aktywniak. Natomiast różniło się od pierwszej wersji tym, że bardzo, nie tyle, bo ono się nie rozpuściło, ono nie zamieniło się w ciapę. E, natomiast bardzo pyliło. Jakikolwiek ruch, jakikolwiek prace maintenerskie, jakikolwiek tam wyrwanie roślinki powodowało y, taką, że tak powiem, błotno-brązową zadymę. I nawet jak człowiek y, nie tykał palcem, nawet nie kichał w kierunku tego akwariumu, po wyczyszczonym filtrze woda czysta. Glony jeszcze, jeszcze tym razem nie zdążyły walnąć. Filtr wydaje się być czysty. Wszystko wydaje się być w porządku. No ale wystarczyło tą gąbeczkę yy, przeduźdać. No i woda była, zamieniała się po prostu w błoto. I tak dzisiaj jak rozbieram to akwarium, yy, mam taką refleksję, że po prostu cały ten pył, czy ona jest prawdziwa, czy nieprawdziwa, to nie wiem, ale po prostu tak mi wpadło do głowy, yy, że cały ten pył, mimo że nie był widoczny w wodzie, woda mogła być klarowna, tak ten pył trafiał do filtra, woda sobie przez niego przelatywała. No, pokaż mi tu czas nagrywania. pięć minut, dobrze. Woda sobie przez niego przelatywała i praktycznie wszystko to, co było w tym podłożu, permanentnie fruwało sobie w wodzie, mimo że niewidoczne. Nie wspomniałem też, że już, wesz, już weszła nawet chemia. W tym akwarium ani razu nie było żadnego zwierzęcia przez rok jego istnienia, rok i miesiąc, więc mogłem sobie pozwolić na, na odwagę już, już z taką paskudną chemią typu koagulanty, jakieś nie wiadomo jakie ilości karbo. No przyznacie, bądź nie, że trzy razy udało mi się fajnie ogarnąć pierwszą wersję podłoża Tropika i mieć na tym całkiem fajne efekty i radochę z akwarium. Tak, tu to był kurwa dramat. I przyznacie, że po roku walki, po roku dawania szans jednej, drugiej, piątej, dziewiątej już, no to już jest chyba czas, żeby to wszystko, no, co tu dużo gadać, no Tropika dostała bilet na podróż pod pigwę przed moją klatką.
No ale co dalej z tym akwarium? To akwarium mam zamiar przerobić na low-techka, na piaseczku, na ziemi ogrodowej, z domieszką jakiegoś tam fikumiku. Na razie nie będę mówił, co to będzie. I zrobić sobie takie akwarium nadal roślinne, może krewetkowe, może jakieś drobnorybkowe, yy, takie akwarium, w którym no powiedzmy, że nie będę musiał dużo robić, ani dużo energii na nie używać. Czy dam do niego później jakieś delikutaśne C O dwa? No to już wtedy nie byłby low-tech, ale w sumie to mniejsza o większość, mniejsza o imiona. Kogo to obchodzi? Grunt, żeby fajnie wyglądało. Natomiast jeszcze jakiś czas to potrwa, zanim to przekonwertuję na to, co chcę. Muszę sobie troszkę dać odpocząć z tymi high-techami, to znaczy spokojnie. High-tech będzie jeden. Akwaria mam w tym momencie cztery. Jedno puste już. Jedno brzydkie. Drugie ładniejsze. A trzecie jakby... A co tu się odwaliło? Ho, ho, ho. Dawno nie miałem aparatu w rękach, bo chyba mi się psuje. Albo ja coś tutaj nagmerałem w ustawieniach. Fajny śluz w ogóle na szybach. Co, żreć by chciały? Zara będzie. Tutaj, proszę Państwa, przez dwa lata, o ile dobrze pamiętam, było akwarium w stylu holenderskim, tudzież pseudo-holenderskim. Miało swoje momenty, że było w holenderskim, a miało swoje momenty, że było w takim glono-holenderskim. Było na podłożu jałowym. Przyznam, że miałem na tym akwarium spore sukcesy, niemniej jednak czegoś mnie jałowiec nauczył. Nie był to pierwszy mój jałowiec. <clears throat> Powiedzmy, że był to mój najlepszy jałowiec, jakiego udało mi się od przypadku do przypadku stworzyć. Niemniej jednak też nie obyło się tutaj bez problemów. Generalnie dopóki miałem kupę chęci i byłem w stanie sobie, że to tak nazwę, wygospodarować czas na systematyczne, metodyczne i bardzo skrupulatne Jakby prowadzenie tego akwarium. Tak, kiedy nastąpił czas, w którym trochę brakło czasu, trochę brakło siły, trochę brał, brakło chęci na to, żeby te testy wyciągnąć. Trochę się tam przycinka przeciągnęła za długo i akwarium troszkę za bardzo przerosło. No, baniak zaczynał generować problemy. Generalnie nie chciałbym przedłużać tak dzisiaj po takiej długiej przerwie, bo ostatni film na łapska to chyba wleciał w kwietniu. Natomiast no, pokazuję co u mnie. No, ja wszystkiego nie pokażę. Natomiast yy, yy, muszę się pokusić o taką tezę, że oczywiście akwarium na podłożu jałowym da się zrobić. Jak najbardziej. I jak się wie, co robi, to ono nawet będzie robić wrażenie. Natomiast nie dajcie, Panie Boże, sobie odpuścić. Takie akwarium po prostu nie wybacza błędów. I wystarczy się troszkę rozleniwić, troszkę spóźnić i to już można określić, że to już jest wystawianie gołego dupa na kopa. I ten kop nastąpi prosto z kowbojka, czubeczkiem, już nie powiem gdzie. Tak bym określił, yy, tak bym określił moje doświadczenia na akwarium na podłożu jałowym. Jest taniej, czy jest łatwiej? Absolutnie nie jest. Moim zdaniem, jako że mam tam jakieś doświadczenia z aktywniakami, no, no nie wszystkie były złe. E, tak, e, tak uważam, że no tu jest taniej, ale się narobisz, nabiegasz. Z innej strony jest trochę drożej i to też cię nie zwalnia od y, trzymania, że tak powiem, ręki na pulsie, natomiast na pewno będzie y, akwarium na dobrym podłożu aktywnym i akwarium w dobrym stanie na pewno będzie wybaczać wiele więcej błędów. Nie przedłużając, nie wiem dlaczego ten obraz tak wygląda dziwnie, ale, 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 ale chyba mi się po prostu psuje aparat. Um, nie przedłużając, co tu jest? Tutaj jest coś, czego u mnie jeszcze nigdy w życiu nie było. Yy, Ada Amazonia wariant drugi. Tak. Tu muszę podziękować tym, którym muszę podziękować. Oni będą wiedzieli, o co mi chodzi. Także dzięki, wiara. Akwarium zostało zalane ósmego października, a dziś mamy piątego grudnia. Niespełna dwa miesiące na totalnie ciemnym starcie. Te rybki sobie tutaj pływały, woda była podmieniana, mineralizowana, w ogóle nie była niczym nawożona, jedyne, nawet nie był dawany potas. Sama mineralizacja, mielonko przez filtry, filtry nie były czyszczone, rybki karmione, no i tak dalej, i tak dalej. Dziś postaram się już to akwarium rozświetlić. Nie, że jakoś bardzo, ale trochę.
Odpalić C O dwa. Posadzić tych parę badyli i zacząć nową zabawę, nową podróż, poznawanie nowego podłoża, więc no, hmm, życz, życz mi szczęścia, żeby to się nie skończyło po raz kolejny jak na y, Platinum Soil. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta, na Tropice wariant drugi. Mam nadzieję, że tym razem to wyjdzie lepiej i łatwiej. Aczkolwiek też jestem wyznawcą takiej zasady, że jak ci trochę za bardzo zależy, to często akwaria robią psikusy i, i mówią, co zależałoby ci, tak, tutaj ma być pięknie, no to byłoby niemiło, gdyby na przykład wywaliła sinica albo coś. Dobra, tyle update'u mokrołapskowego na dzień dzisiejszy. Chciałem się tylko przywitać po długiej przerwie. Następnym razem się przywitam może... Nie, no może, ale to bez sensu, natomiast no może na chwilkę tylko pokażę, jak już posadzę tych parę badyli. No szału to to nie będzie, no wiadomo, będzie to wyglądać jak takie kolorowe, mniej lub bardziej blade rżysko. Dobra, to ja się biorę do roboty. No, po robocie. Ale nie, chwila, cięcie, szczać mi się chce. No, lepiej. Sorry za ten obraz na początku, ale ja nie wiem, czy ja w tym aparacie nagmerałem. Ale jak nie wiesz, co nagmerałeś, to najlepiej weź to wszystko zrestartuj od nowa i może będzie lepiej troszkę. Hmm. Jak widać, powychodziły mi z tego takie, nie wiem jak to nazwać, ścieżko trójkąty. Hmm, ale do rzeczy, żeby nie przedłużać. Oczywiście, że tu nie widać, jakie rośliny na razie tutaj są posadzone. Widać puste miejsca, nie wszystkie rośliny do mnie jeszcze dojechały, więc tutaj jeszcze będzie dosadzane. Przy okazji mam spory dylemat, bo potrzeba mi jakiejś fajnej, mam tutaj, dobra, za chwilę będziemy wymieniać rośliny, jakiejś fajnej, niskiej, e, zielonej rośliny, która jednocześnie nie jest trawnikiem. Nie wiem, czy nie pójdę w jakiś Staurogyne repens, bo tych czerwonych, niskich to już tutaj będę miał sporo. Dobra, e, o roślinach, co tu jest? Idąc od lewej, Hedyotis salzmani z przodu, Bacopa salzmani Purple, Tonina fluviatilis, z tyłu Rotala Blood Red, dalej z przodu Araguaia, Hygrophila, ten jeżyk to jest Xyris Red. On jest red, ale on na razie nie jest. Nieważne. Tonina Belen. Tu się będę musiał wspomóc ściągą Ludwigia senegalensis Guinea. Pierwszy raz mam.
Następnie pierwszy raz mam Elatine Tiandra przez T, jak tuman. Yy, nie mylić z Didiplisem Diandra. Takie jakieś, trochę wygląda jak rotala, ale podobno nisko rośnie. Następnie z tyłu Ludwigia brevipes. I myślałem, że kupuję sobie coś takiego nowego, czego jeszcze w życiu nie miałem. Ja to wyciągam z tej turby dealerki. No ona mi wygląda na taką arkwatę, którą miałem wiele razy już. Dwie szczepki, ale jeszcze powinna do mnie dojechać Gold, które są nie absolutnie na filmie niewidzialne w tym momencie. No i mm, stara, wytarta, wyświechtana e, Amania, tudzież nie Ludwigia, Rotala Bonsai, czy Amania, czy, czy Rotala, pies ją srał. Jedna, jedna sztuka, też niewidzialna na filmie. <laughs> Rotali Pearl, jakiś niedobitek. Miałem jeszcze jedną e, Coupé Anagallolide, ale zgubiłem ją. Gdzieś płukałem rośliny w acze i po prostu zginęło. Tak, było płukanie roślin w acze. Prawdopodobnie gdzieś tutaj jeszcze do mnie dojedzie troszkę tego Xirisa, troszkę więcej Blood Red. Może doleci do mnie ta Floridka. Nie rozwinę nazwy, nie pamiętam na tą chwilę, bo akwarium jest dosłownie zalane, zmineralizowane, yy, potas jest doprawiony przed pięcioma minutami. I więcej już mi się dzisiaj nie chce, zresztą więcej dzisiaj już zrobić nie mogę. Światełko ustawiłem tylko i wyłącznie na trzydzieści watów z Vivida e, na sześć i pół godziny, z czego pół godziny z prawej i z lewej jest e, zmierzch i świt. I tak sobie to zostanie. Sadząc rośliny, mm, pod szczypcami poczułem jakieś takie coś dziwne, miękkie. I mówię, Jezus, co, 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 ale, a, co, co, co to jest? Zapomniałem, że mm, w jakim celu, nie pytajcie mnie. Najprawdopodobniej w celu zwiększenia drenażu, zwiększenia przepływu e, wody, czy też natlenionej, czy też nasyconej, C O dwa, bla, bla, bla. Oczywiście C O dwa wystartowało dzisiaj już w tym momencie przed pięcioma minutami na pełnej kurwie. Yy, tam pod spodem są takie dwa wory. Wory za dwa pięćdziesiąt z Biedronki. Takie w Biedronce można kupić takie wory do wielorazowego użytku na warzywa. I tak jak wziąłem do ręki, uznałem, że to się zajebiście nada na, na taki worek jak do mediów filtracyjnych. Tyle tylko, że nie trzeba będzie za to płacić, nie wiadomo, tam siedemnaście złotych, tylko dwa pięćdziesiąt za taki wór. Spore te wory są. One są takie, zajmują tak trzy czwarte jakby tyłu.
Powiedzmy. Tam jest w środku, w jednym jest matrix, w drugim jest jakaś ceramika, już nawet nie pamiętam. Oczywiście A D A Amazonia wersja druga zawiera też pałeczki nawozowe. Jeden Amano wie, co w tych pałeczkach jest, ale skoro taka instrukcja, spoko, niech tak będzie. Także pałeczki zostały wysypane na samo dno i już. Mineralizacja wody, wiadomo, G H sześć, K H nigdy nie jest zero, w okolicy zero. Mineralizator Bee-Shrimp, nic tutaj się specjalnie nie zmienia. Potas dolany, jako że z Bee-Shrimpa te trzy i pół wpada. Na razie potas został dolany na trzynaście i pół. Ale myślę, że po weekendzie nie będę długo czekał, jakaś taka pięćdziesięcioprocentowa podmianka nastąpi. No, musi. O kurde, zaczynają bąblować już te rośliny. No jak widać, ryby, ryby jak to ryby. W tarło jeszcze nie poszły. Zostało mi chyba pięć rasbor klinowych oraz jeden mi wyskoczył. dziewięć zwinników Bentosi. Tak. Co dalej? No, o świetle powiedziałem, o parametrach wody powiedziałem. G H sześć, K H zero, potas trzynaście i pół. P H na tą chwilę jest, o dziwne, no bardzo nisko Amazonia trzyma to P H. Dziwne jest, że jak się odleje wody z Amazonii i woda traci mm, jakby kontakt z Amazonią, to momentalnie to P H potrafi dojechać nawet do sześciu i pół. Także dobra, na ten temat nie będę się rozwijał, nie chciałem, żeby dzisiaj było za długo ani za dużo. Zostawmy to sobie, dozujmy to sobie. Oczywiście, że jak, jak na, no mówiłem to wcześniej, no jak na, jak na akwarium człowiekowi zależy, to najczęściej wychodzi tak, że ono robi pod górę, więc nie chcę się specjalnie spuszczać nad, nad tym, jak ono będzie działać. Nie wiem. No i teraz jak ono będzie działać przez najbliższe dni? Otóż yy, jak będzie działać, to ja sobie zobaczę. Może to zobaczymy wszyscy, a może nie. Natomiast nawożenia przez pierwszy miesiąc jakiegokolwiek tutaj w ogóle nie będzie. Został co prawda wykonany jeden taki myk diabelski, że na jakiś tydzień przed dzisiejszymi manewrami podłoże Amazonia zostało wzbogacone o cztery P P M fosforu, żeby ono sobie wciągnęło ten fosfor, zamknęło go w sobie, pomieliło się jeszcze z tydzień czasu. Ja przy okazji robiłem sobie zabawy, no bo tak, jak mnie nie było przez tak długi czas, to też nie, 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 nie znaczyło to, że kupiłem sobie żółwia albo chomika. Natomiast ym, jakieś tam zabawy były wykonywane i yy, na przykład sprawdziłem sobie, ile na godzinę taka świeża Amazonia jest w stanie wciągnąć fosforu. Nie uwierzycie. Prawie zero przecinek dwadzieścia pięć P P M w ciągu godziny. Jak nalałem dwa P P M, To po sześciu godzinach miałem lekko ponad zero przecinek pięć P P M w wodzie, także wciąga ona ten fosfor w niemiłosiernym tempie. Oczywiście wyrzucała mi ona y, sporo azotu na sam start. Najwięcej mi chyba azotu doszło do około dwudziestu pięciu i dlatego tak długi, ciemny start miał miejsce, że po prostu zwyczajnie czekałem. Zresztą no, nie tylko ja to uprawiam. Ja to, to właściwie Amazonie uprawiam po raz pierwszy. Także no, nie unośmy się. <laughs> Natomiast po prostu no, siedzi się po ciemku, bez C O dwa, po cichutku, czeka się, aż ona wylewa się ten to N O trzy, czy ten azot w wielu formach, on tam z niej wychodzi, to diabli wiedzą też. Czeka się, aż to N O trzy po prostu przestanie rosnąć. Dzisiaj zrobiłem tutaj ten czyścik wisiał, nie? Tak, nie bez powodu, bo on tutaj odznacza, ile to jest, żeby wylać dokładnie sto litrów wody. Także dzisiaj poszła siedemdziesięciopięcioprocentowa podmiana, no bo tutaj w systemie jest sto pięćdziesiąt litrów, plus minus dwa litry. No i to tyle. Także dzisiaj jedno akwarium umarło, zostało zlikwidowane, drugie powstało. Czy start tego akwarium był ósmego października, czy piątego grudnia, w sumie nie ma większego znaczenia. Natomiast reasumując, przez pierwszy miesiąc niczym tu nie nawożę, czekam na rozwój wydarzeń, siedzę w krzakach, zagryzam kły i patrzę, co się będzie wydarzało. Dzień dobry Państwu po tak długiej przerwie i dobranoc Państwu na dzisiaj. Zobaczymy się, tudzież usłyszymy może za rok, może za tydzień. Who knows?